11 grudzień 2022. Jestem przy kamieniu Państwowej Szkoły Morskiej. I co? Stoi tu ludzik, ludzik, a właściwie to jakby aniołek. Aniołek taki biały stoi, a przecież na tym kamieniu już kiedyś stał taki ludzik z kosmosu, a potem leżał tu kamień, mały kamień pomalowany w kolorach ukraińskiej flagi. Także ktoś nam się opiekuje. Opiekuje się aktualnie anioł stróż tutaj tym kamieniu. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Chciałbym wszystkim marynarzom. O, światło się zapaliło, czyli z nieba poszło światło. Wszystkim marynarzom, wszystkim na morzach i oceanach i tym na lądzie. Wszystkiego najlepszego, rodzinom, szczęścia, zdrowia i wszelkiej pomyślności. Pomyślnych wiatrów tym, co na morzu. Ahoj!